When it's black, take a little time to hold yourself. Take a little time to feel around before it's gone.
Też.
Won't let you go, but you still keep on falling down. Remember how you saved me now from all of the Yeah. If this love is feeling, if this life we see it, this is no time to be alone, alone. Yeah, I let you go. If this love just feel it, if this life we see it, this is no time to be alone, alone. Yeah, I let you go.
Zaczynamy od podczepienia sprzętu. W tym roku rzepak siejemy takim oto zestawem. To jest nasz nowy nabytek. Brona aktywna. Niedawno zakupiliśmy. Będziemy testować na siewie rzepaku.
Co robisz, Marlenka?
Otwieramy, patrzcie. O, coś tu było. Wylatuje. Niebiesiutki.
Dzisiaj siejemy rzepak firmy Pionier. Tutaj mamy odmianę P X sto czterdzieści jeden. Ta paczka waży siedem siedemnaście kilogramów, czyli wychodzi jakieś dwa czterdzieści niecałe na hektar. Dzisiaj mamy zamiar zasiać trzy hektary, czyli taka paczuszka nam wystarczy.
Mały wysiew, a będziemy siać w każdą redlicę, jeżeli byśmy siali co drugą redlicę, także tutaj trzeba było dwa razy większy wysiew ustawić. Arek tak Perkins sieje i mu dobrze wychodzi. Ja tak będę siał w każdą redlicę, bo będę robił ścieżki na pryskanie. Od razu sobie, bo tutaj mamy automatyczne, elektroniczne, także jak będę operował znacznikami, będą się zamykały i myślę, że powinno być dobrze. Będzie tak rzepak bardziej tak rozłożony po całym polu, nie będzie w takich rzędach. Teraz wiecie, jest moda na rzędy, striptile pasowe, bezorkowe, w szerokim rozstawie, ale to wszystko dobrze wychodzi. Na razie sobie pokręcę, trochę tutaj nam się ustawi skrzynia, do-, wyczyścimy sobie korytka i będziemy później, myślę, że może na dziesięć arów, trochę więcej pokręcę, bo tak piszecie w komentarzach, że na jeden ar przy rzepaku to jest za mało, no tutaj by nam na jeden <laughs> ar to bardzo mało wyszło tych nasion, także pokręcimy sobie na dziesięć arów. Tak.
Say those words, say those words like there's nothing else. Close your eyes and you might believe that there is some way out. Yeah. Open up, open up your heart to me now. Let it all keep pouring out. There's nothing I can't do. Yeah. And if this love is feeling, and if this life was seeing, this is no time to be alone, alone, yeah. I won't let you go. Oh.
My już zaczęliśmy siewy rzepaku. Udało nam się w końcu zrobić próbę kręconą. Robiliśmy ją, nie wiem, z sześć siedem razy. Znowu, tak jak w tamtym roku, mieliśmy problem z ustawieniem tego siewnika. E, Nic kompletnie się nie zgodziło z tym, co było pokazane tutaj w środku e, według tego wykresu, jak ustawił tą skrzynię na rzepak wysiew. No, kompletnie się nie zgodziło. Mamy całkiem inaczej ustawione. I tak, e, kręciliśmy na początku na dziesięć ary, później po, nie wiem, czwartej próbie kręcenia stwierdziliśmy, że za dużo jest kręcenia, więc robimy na pięć ary. I sobie pomnożymy na razy dwa, to żeby było na te dziesięć ary w obliczeniu. I kręciliśmy na te pięć ary. No i mniej więcej nam wyszło tak, jak chcemy. A skrzynię mamy ustawioną poniżej zera. E, także a na wykresie pokazywało, że trzeba ustawić na dwa. E, my ustawiliśmy mniej jak zero i wysiewa nam i tak ciut więcej, wychodziło nam, że wysieje nam ciut więcej niż planowaliśmy, niż chcieliśmy. Ale e, zamykamy e, ścieżki, także siejemy na wszystkie leje, tak jak Michał wcześniej mówił, będziemy zamykać ścieżki, e, także na ścieżkach coś tam przeoszczędzimy i mamy nadzieję, że nam starczy. A e, też również zaczynamy dopiero siać, więc spokojnie mamy zapas, sobie dosypiemy później. I, a zobaczymy, jak nam będzie szło, jak będzie nam więcej szło niż e, planowaliśmy, więc przy ostatnim kawałku będziemy wtedy już e, wtedy sobie będziemy zmieniać to ustawienie, żeby nam wtedy na ostatnim kawałku nie zabrakło. Teraz się nie boimy, że nam zabraknie, bo mamy jeszcze przecież sporo do siania. I tak e, to wygląda. E, siejemy, jak widzicie, e, agromasz. E, mamy e, założoną bronę aktywną, którą zakupiliśmy w tym tygodniu. Co prawda w tym tygodniu są dzisiaj pierwsze testy tego sprzętu. Sprawdzamy, jak to się sprawuje. Nam się podoba, jak to wygląda, bo siejemy od razu po oranym. Michał tutaj w nocy, wczoraj wieczorem i w nocy kończył ten kawałek wyorał. No tak jak widać, trochę słomy do końca nie poprzykrywało, różnie to wychodziło, ale to nic. Tutaj ładnie ta brona nam to wszystko robi. Tutaj elegancko wygląda się naprawdę z tyłu. Siejemy bez tych grabek przy siewniku, tylko same są tutaj te kółka dogniatające i naprawdę podoba nam się ta robota, jak to wygląda. Rzepaku na wierzchu za bardzo nie widać. Chodziliśmy, sprawdzaliśmy się naprawdę nigdzie, tylko ziarnko się zdarza, że gdzieś na wierzchu się znajdzie, zobaczy. A tak jest ładnie wszystko przykryte, także elegancko.
If your sky is falling, take my hand and hold it. You don't have to be alone, alone, yeah.
I won't let you go. And if you feel the fading of the light, and you're too weak to carry on the fight, and all your friends that you can't have disappeared, I'll be here by now forever, holding on. Oh, and if this love is fear, and if this life is here, this is no time to be alone, alone, yeah. I won't let you go. Oh, no. If your sky's falling, take my hand and hold it. You don't have to be alone, alone, yeah. I won't let you go.
Jeszcze powiem wam, tak sobie myślę, że nie powiedziałam wam nic o naszym nowym nabytku. Nowy, stary nabytek, jaki zakupiliśmy, nowy dla nas, stary, bo używany. Jest to y, brona aktywna y, firmy Rabe Werk, y, producent niemiecki, y, osiemdziesiąty dziewiąty rocznik, ale y, masywna, widać ta stal, także jest ok. Widzieliście ten sprzęt już na naszej społeczności, dodawaliśmy zdjęcie, czy da radę ten hydropak udźwignąć ten siewnik nasz, bo ten siewnik waży osiemset kilo, czy da radę udźwignąć go przy siewie pszenicy, bo też chcemy siać tak samo pszenicę z tą broną i zobaczymy właśnie, bo się zastanawialiśmy, czy da radę, bo mamy jeden mały siłownik i no tutaj jest podniesieniem, na rzepak to nie ma problemu, nie? Ta y, brona. Zobaczymy, jak to będzie szło przy pszenicy. Pisaliście, że spokojnie da rady, więc y, mamy nadzieję, że da radę. Fajnie by było, żeby wszystko fajnie szło tak jak teraz, bo no rzepak fajnie nam się sieje. Fajnie się zapowiada. Mamy nadzieję, że tak będzie do końca siewu, bo trochę y, hektarów mamy do zasiania, dopiero zaczynamy. I tak. No nic, lecimy dalej.
When it's black, take a little time to hold yourself. Take a little time to feel alright before it's gone. You won't let go, but still keep on falling down. Remember how you saved me now from all of my wrongs. Yeah. And if this love is feeling, and if this life is here, this is no time to be alone, alone. Yeah, I won't let you go. And if this life is here, this is no time to be alone, alone.
Yeah, I won't let you go. If this love just feel it, if this life we see it, there's no time to be alone, alone, yeah. I won't let you go. When it's black, take a little time to hold yourself. Take a little time to feel alright before it's gone.
Też tutaj, jak możecie zauważyć, ta brona aktywna, którą kupiliśmy, ma wał rurowy. Zastanawiamy się, czy nie zrobić sobie do niej drugiego wału, ten wyrzucić, a zrobić wał daszkowy. Podobno daszkowy ładnie robotę robi, jest lepszy i polecają. No zobaczymy, pytamy też również was o zdanie, co wy myślicie na ten temat, czy opłaca się robić tutaj wał daszkowy do tej brony aktywnej. Piszcie w komentarzach swoje zdania, jak wam się to sprawdza, jak macie na przykład rurowy, czy macie daszkowy, co polecacie, co jest lepiej, dawajcie znać. A tak się pięknie prezentuje już zasiany rzepak, ładnie widać tutaj takie rządeczki, paseczki porobione przez te kółka ugniatające. No ładnie to wygląda, ładnie. Tutaj a propos jeszcze odnośnie tej brony aktywnej, pytałam się również was o wał, jaki polecacie, a teraz zapytam się, czy polecacie dorobić sobie do tego włókę między tutaj za y, tą broną, a y, między broną a wałem. Czy polecacie zrobić włókę, czy lepiej bez włóki i dać inny wał, czy zostawić ten? To kolejne pytanie, na które odpowiadajcie nam w komentarzach i piszcie swoje, swoje doświadczenie po prostu.
Say those words, say those words like there's nothing else. Close your eyes and you might believe that there is some way out. Yeah. Open up, open up your heart to me now. Let it all come pouring out. There's nothing I can't do. Yeah.